Na polskiej scenie muzycznej można dostrzec wiele utalentowanych artystów, którzy od lat przyciągają uwagę swoją twórczością i charyzmą. Jednym z nich, którego kariera trwa od wielu lat, jest bez wątpienia Maciej Maleńczuk. Urodził się on 14 sierpnia 1961 roku w Wojcieszowie. Jako wokalista, gitarzysta rockowy oraz poeta zyskał niemałą popularność i uznanie, a jego utwory przeszły do kanonu polskiej muzyki. Maleńczuk zaskarbił sobie serca słuchaczy takimi przebojami jak Tango libido, Jestem sam, Dzisiejszej nocy, Uważaj na niego, Ostatnia nocka czy Kolendy. Jego twórczość jest często określana mianem ponadczasowej, a teksty piosenek poruszają zarówno osobiste, jak i ogólnoludzkie tematy. Zanim wystartował na dobre w świat muzyki, Maciej kształcił się w różnych szkołach zawodowych, a jego oficjalny zawód to ślusarz-spawacz. Życie artysty nie było jednak usłane różami. W 1991 roku został skazany na 2 lata więzienia za odmowę odbycia służby wojskowej. Tamte trudne chwile spędził w Gdańsku i Stargardzie, jednak po wyjściu z trudnej sytuacji postanowił skupić się na muzyce. Zaczynał od gry na gitarze, a także komponował utwory, które początkowo utrzymywane były w stylistyce bluesowej. W 1996 roku dołączył do zespołu Püdelsi, gdzie jako wokalista nagrał 5 płyt, co przyczyniło się do jego rozwoju artystycznego. Polacy doskonale znają Maleńczuka jako jednego z czołowych polskich wokalistów, ale także jako jednego z najbardziej charyzmatycznych i kontrowersyjnych artystów w kraju. Warto wspomnieć, że życie Macieja Maleńczuka skrywa wiele ciekawych faktów, które mogą być zaskoczeniem nawet dla jego największych fanów. Chociaż znany jest jako Maciej, w rzeczywistości urodził się jako Mirosław. Dopiero po chrzcie przyjął imię, które jego zdaniem było bardziej odpowiednie do jego artystycznej drogi. Oryginalność jego wyboru imienia zaskakuje, ponieważ historycznie związana jest z tym, że duchowny, który chrzcił Maleńczuka, uznał Mirosław za imię herezyjne i nie miał zamiaru ochrzcić wówczas małego Mirosława. Ta mało znana historia związana z jego nawiązaniem do imienia jest tylko jednym z wielu interesujących elementów życia artysty. Podsumowując, Maciej Maleńczuk to postać, która nie tylko podbiła serca wielu Polaków swoimi piosenkami, ale również zaskakuje osobistymi korzeniami i ciekawą biografią. Jego twórczość wciąż inspiruje i wywołuje emocje, a jego obecność na scenie muzycznej z pewnością umacnia jego status jako ikony polskiego rocka.